I wszyscy razem się włączamy.
Głosimy dobrą nowinę, aby dzieci na całym świecie poznały
To jesteśmy z Łąkty Górnej. Było nas 15 grup. Każdy chodził w grupie pięcioosobowej plus opiekunowie. Nasza wieś jest spokojna, nikt nas nie gonił. Chodziło nam się bardzo dobrze.
Na całym świecie poznały Bożą dziecinę. Wiara jest gwiazdą, co oświeca drogę. Miłość
Jesteśmy na gorąco po pięknym wydarzeniu diecezjalnego spotkania kolędników misyjnych w Szymbarku. Jako proboszcz bardzo się cieszę, jestem szczęśliwy, że tyle dzieci przyjechało, taka piękna atmosfera, tylu kapłanów, sióstr zakonnych i też opiekunów. Piękne dzieło, Boże dzieło. Cieszyć się, aby się tylko to dzieło rozwijało. Biskup nam pobłogosławił, więc myślę, że to dzieło będzie się rozwijało, pójdzie dalej. Dzieło materialne ważne, ale przede wszystkim to, co dzieje się w sercach tych dzieci, to, co doświadczyli, czego doświadczyli, idąc od domu do domu, niosąc radosną nowinę, ale też i ta wspólnota diecezjalna. Myślę, że tego nikt im nie zabierze. Z tym pójdą w swoje życie i to jest największa radość nas, duszpasterzy. Szczęść Boże.
Aby dzieci na całym świecie poznały.
To dzisiaj na spotkanie przyjechało około 1700 dzieci. Pomagaliśmy im tutaj się ustawić w kościele. Rozdajemy teraz drożdżówki i pomagamy im się fajnie bawić i się cieszyć z tego spotkania.
Są Jego, Boga miłości, nadziei, zgody. Suma Simona głosimy.
Bycie opiekunem to duża radość tego, że można pomagać tym dzieciom, głosić dobrą nowinę i pomagać przez ręce tych dzieci, przedłużać ręce Pana Jezusa, który chce pomagać wszystkim dzieciom na całym świecie i chce do nich przychodzić.
Aby dzieci na całym świecie poznały.
Zawsze zdarzają się trudności, ale dzieci są na to przygotowane, że niektórzy nie otworzą i one z uśmiechem na twarzach po prostu idą dalej i głoszą dalej dobrą nowinę.
Chciałam powiedzieć taką jedną zabawną historię, jaka nam się zdarzyła z mojej grupie.
Cóż, właśnie byliśmy na ostatnim piętrze, no i tam nikt nie otworzył drzwi, no i posądziliśmy, że już nikogo nie ma. Schodziliśmy, byliśmy już dwa piętra niżej, gdy nagle słyszymy, że jakieś dwaj staruszkowie mówią, że hej, kolędnicy, no i okazało się, że jednak nam ktoś otworzył na górze, więc wróciliśmy się, no i zaśpiewaliśmy kolendy.
Jedna taka historia była, że moje koleżanki gonił pies i bo ja dokładnie nie wiem, co tam było, ale one mi opowiadały, że pies je gonił i one musiały uciekać i się obydwie wywaliły w śnieg. I ten pies potem je wylizał.
Jesteśmy z parafii Chomranice i jak byliśmy u jednej pani po kolędzie, to poczęstowała nas ciastem. I jak szliśmy do drugiej pani po kolędzie, to naszej koleżance Emilii oczywiście musiał spaść do fosy.
Głosimy dobrą nowinę dla całego świata. Suma yatiyawi sań monapta. Radujcie się wszyscy, bo mały Syn Boży przyszedł na świat po to, by nikt się nie trwożył.
Narodził się w chłocie, zaznał trudu wiele, przez swe ludzkie życie jest nam przyjacielem. Jednak wielu ludzi o tym nie słyszało. Możemy im pomóc, pracy jest niemało.
Módlmy się gorliwie o wielu misjonarzy, by Bóg ich siłą, zdrowiem i świętością darzył. Modlitwą otaczajmy też misyjne kraje. Każdy grosz nam przekazany tak wiele nam daje.
Szkoły, studnie i szpitale dzięki wam już mamy. W kościele czy kaplicy z Bogiem się spotykamy. W sierocińcu przebywają dzieci opuszczone, a te, którym burczy w brzuszku, będą nakarmione.
Wiele potrzeb jest na świecie, wielu również trzeba dobrych ludzi, którzy innym chcą przychylić nieba. Ja te wasze ludzkie sprawy synowi zanoszę. Jezu, ty się tym zajmij, tak gorąco go proszę. Całym sercem dziękujemy za waszą gościnę, za modlitwę i za datek pomocy kruszynę. Jak nam Bóg da, to za roczek znowu się spotkamy. Na pamiątkę tej kolendy bąkę zostawiamy.